Siemaneczko! Z tej strony Mobilwars, a dzisiaj zapraszam was na kolejny odcinek z Fortnite'a. Dzisiaj będziemy musieli wykraść artefakty z Koralowego Kasztelu i z Tajnej Twierdzy, więc zapraszam was do oglądania. No i dobrze, zanim pokażę wam pierwszy artefakt, który trzeba zebrać, czyli 1 na 2, to pamiętajcie o tym, że tych artefaktów jest kilka na jednej miejscówce, więc nie musicie się przejmować tym, że polecicie na zły domek lub coś, bo tutaj widzicie, mamy tutaj swój pierwszy artefakt. No i będziemy mieli już misję wykonaną na 1 na 2. Tak sobie zobaczcie i widzicie, mamy od razu 1 na 2. No i dobrze, i teraz sobie lecimy na drugą lokację z tej misji. No i dobrze, i ostatni artefakt, który trzeba zebrać, znajduje się na tej góreczce. Sami widzicie, jest on cały ze złota. Ale jak to było na poprzedniej miejscówce, jest ich tutaj kilka na tej miejscówce. Możecie ją znaleźć dokładnie w budynku, jeszcze w tamtym budynku, jeszcze w tej wieży. Ale najłatwiej się znajduje ona tutaj na górce. Zbieramy ją, no i od razu sobie wbiłem kolejny poziom i wyzwanie mamy wykonane, więc od razu mówię, to wyzwanie jest jedno z prostszych do wykonania. I jeżeli wykonacie już to wyzwanie, to co możecie zrobić, to opuścić rozgrywkę. No i to tyle. Ja wam dziękuję bardzo mocno za oglądanie. Trzymajcie się, cześć.